Dobra, i teraz już go mam raczej. Nie! Uda się, niestety. Dobra, i mamy tego kaziutka. Nie mamy! Mamy! Mamy, nie mamy? Mamy, nie mamy. Wszystko nawciskałem. Dobra. Mamy tutaj już tibijską walkę. Dobra, mamy triple killa. I tyle. Chociaż? Będzie kwadra, dobrze. Kwadra dla widza. O kurwa. I Garen dla widza też. Siema YouTube, z tej strony Fedi, a przed wami odcinek Katariny i jej przygód na midzie w sezonie trzynastym. Ehm, ostatnio testuję różne buildy na Katarinę i najbardziej popularnym jest chyba w tym momencie Divine Sunderer. Powiem wam, co o nim sądzę i czy rzeczywiście jest on dobry. Robię delikatny powrót na YouTube, więc zostaw łapkę w górę i suba, jeżeli to oglądasz, i daj komentarz jakiś, zostaw znak po sobie, a my, moi drodzy, gramy na ZEDa. ZED jest bardzo wkurwie... ZED jest giga problematycznym czempionem na midzie. Tak naprawdę na ZEDa wygrywamy do szóstego poziomu, po szóstym poziomie raczej z nim przegrywamy. Nie powinienem dawać mu się tak obijać, ale jednak tutaj trochę sprawy wyszedłem może w takim komentowaniu i graniu, więc postaram się dać gameplay na najwyższym poziomie. Spróbujemy go teraz tu trochę popodgryzać. Okej. Nie trafił, to jest też dobra, dobra, że tak powiem, szansa dla nas. Może teraz podejdzie, ja już mam Q E, więc jestem w stanie go teraz zabić. Trochę się obawiałem, że zaczął z E na starcie, natomiast okazało się, że miał klona. Nie chciałem tutaj też przesadzić, żeby się wywalić za darmo, e, bo to najgorsza rzecz, którą można zrobić tak naprawdę. Teraz nie jestem w stanie e, do niego podejść, więc muszę dać się zepchnąć. On ma trzeci, ja mam drugi, więc nie bardzo jestem w stanie. Ojej, jeszcze tutaj dostałem za dużego połka, no zobaczymy, czy uda się coś pod towerem wykombinować. Runy, jakie gram, widzieliście już na początku, a build będzie ciężko powiedzieć, bo w teorii gra się Wit's Enda na Katarinie, z drugiej strony gram na A D K na midzie i tak naprawdę głównie A D team jest, chociaż botlane jest A P, więc ciężko mi się ustosunkować, jak to powinno być, ale na pewno zagramy tego Divine Sunderera. Tutaj podłożyłem się, natomiast o, jest frag dla nas, więc petarda. Kupimy sobie Sheena, potkę i wrócimy na mida. Jedyna szkoda, że tutaj Lee Sin bardzo puszuje mi tego mida, nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, na pewno nie jest dobre. Jeszcze jestem level do tyłu, akcja była średnia, natomiast jeden za jeden, więc spoko. Dobra, jesteśmy na linii, no nie mam, nie mam czwartego, czwarty będzie dopiero teraz. No i pytanie, moi drodzy, co z tym Zedem? Ten Zed na pewno bardzo dużo będzie utrudniał mi tutaj zabawy, więc chyba na razie trochę przy farmie. Film pewnie będzie zmontowany, więc nie będzie tutaj tych nudnych takich wstawek. Dam, że S S po prostu i tyle. Dobra, Zed się pojawił znowu na chwilę na midzie, on tak lata tam i z powrotem. E, ja tak naprawdę będę tutaj farmił sobie pod towerem i tyle. No niestety, early game Katariną często tak wygląda, że nie mamy tutaj za spektakularnych walk i podejść, ale generalnie zaraz spróbuję w niego wejść. Niech ja tylko dostanę cooldownu, on zmarnował E, więc ja tutaj do niego chętnie Dobra, i teraz już go mam raczej. Nie! A mogłem dać po prostu szum po szybciej, bo przecież mam Sheena, więc zabiłbym go. Nie spodziewałem się w ogóle Kha'Zixa na midzie. Może uda się coś tutaj zbejtować. Nie uda się, niestety. Aha. Niestety, moi drodzy, takie są realia grania Katariną na midzie. Często zdarza mi się grać właśnie from behind, robiąc jakiś comeback. Dobra, i mamy tego Kaziutka. Nie mamy! Mamy. Mamy, nie mamy? Mamy, nie mamy. Wszystko nawciskałem. No dobra. I mamy delikatny powrót, moi drodzy. No ale tutaj ten botlane to się nie popisał. Kupimy sobie Klofarmę, trochę więcej przedmiotów do Divine Sunderera i wracam na linię. Lee Sin zrobi popisóweczkę, czy nie? Oczywiście, że tak. Skutecznie podkłada nam kłody pod nogi, więc musimy sobie poradzić z Lee Sinem takim, jakim mamy. No jestem ciekaw, czy wygrywam z Zedem. Teraz pojedynek. Na pewno nie ma Erki, natomiast no jest za dużo creepów. Nie jestem przekonany, czy chcę tutaj wjeżdżać w niego. A może i chcę trochę. No w sumie mam, mam Reda, więc z Redem jestem zdecydowanie w stanie zrobić cokolwiek. Tam widzę, widzę tego Kha'Zixa, natomiast jestem już... O Jezu, tyle minion bloków jeszcze dostaję. E, chcę trochę nadrobić tej farmy. Dobra, nic nie zrobił, więc zaraz w niego wjedziemy. Wybejtowane, to jest dos- też dosyć kluczowe grając na Zeda, żeby tutaj wybejtować jego wszystkie skille, trochę zrobić uniku i jest szansa, że wygramy z nim. Natomiast to jest trochę problematyczne, wydaje mi się, że jest tutaj Kha'Zix gdzieś w pobliżu. Nie bardzo mi się podoba ta sytuacja w tym momencie, muszę jakiegoś warda postawić na pewno. Dam się po prostu zepchać. Problematyczne jest trochę granie katą pod Divine Sunderera i maksowanie E, kiedy nie bardzo z tym E jesteś w stanie poszaleć, gdyż tutaj dodaję sobie w E z nadzieją, że będę mógł naprawdę fajne rzeczy robić. Finalnie się okazuje, że muszę skula shitować, więc tutaj taką ciekawostką jest to, że można dodać właściwie trzy razy w Q, czego oczywiście nie zrobiłem, no bo założyłem, że będzie dobrze i te early naprawdę prosperowało na dobre early. Koniec końców mamy błazenadę totalną i znowu umierającego Lee Sina prawdopodobnie, no ale nic, trzeba dofarmić Divine Sunderera, moi drodzy. Dobra, Lee Sin V trzy i podejście do intowania, nie wiem. Kurde, zrobił jeden za jeden, aż, aż jestem, przyznam szczerze, w szoku, że zrobił jeden za jeden, więc spoko. Eee, taką falę sobie odpuszczę. Zrobię rekal i wracamy na mida. Jednak zostaniemy, moi drodzy, on ma niewiele życia. Eee, nie wiem, czy ma R-kę, wydaje mi się, że może mieć R-kę, niestety albo stety.
Nie wiem, ten flash może nie był potrzebny, natomiast no doigrał się. Doigrał się. E, Kha'Zixa chyba nie powinien mieć na midzie, więc spróbuję po prostu tylko zepchać. E, kurde, chyba nie trafił też wszystkimi sztyletami, mam nadzieję.
Iść!
I kurwa Kha'Zix. Tak to jest, jak jest się greedym, ale chciałem tutaj Divine Sundera dopchać i sobie ustawić fajnie falę, ale niestety Kha'Zix okazał się dużo lepszy, co nie jest zaskoczeniem, więc... Ale na pewno mamy Divine Sunderera plus potkę, no i wardy w końcu, które przydadzą nam się. Dobra, moi drodzy, jeżeli mamy Divine Sunderera, myślę, że możemy na mocno pójść w naszego przeciwnika tutaj. Dobra, i ukaraliśmy go troszkę. Wiedziałem, że Kha'Zix jest od dołu, więc mogłem zaryzykować taką akcję. Dobra, musiałem w ten sposób tutaj całą sytuację wykonać. Nie wiem, Samiry nie było. Niestety. Chociaż? Nie, nie uda się, niestety. Dobra, udało się zdajwować, moi drodzy, doigrała się. Nie wiem, gdzie jest ZED w sumie w tej całej sytuacji. Nie mam pojęcia, gdzie jest ZED. No znowu zaryzykuję. Znowu zrobię ten błąd, którego... Be- A, właśnie, będziecie się śmieli. Tym razem mam warda, więc mogłem sobie na to pozwolić. Przyjechał Garen, więc robimy rekal. Nakupię armora i zaraz zobaczymy, co się wydarzy. Dobra, możemy zostać jeszcze w sumie pod tym towerem. Chociażby przez moment. Kha'Zix jest na dole, ZED też jest na dole i Samira dostała w ucho. No i moi drodzy, jedyny słuszny wybór to Steel Capsy. No i pytanie, zagramy Wit's Enda. Tylko dlatego, że jest botlane pod A P. Na Zeda da nam to kompletne nic. Ale naprzeciw Zedowi kupimy sobie Randuin Omena. Tak naprawdę zastanawiam się, czy tutaj nie lepszym wyborem byłby Botrk Randuin Omen, natomiast Wit's End da nam trochę tych magicznych obrażeń, które wydaje mi się, że mogą być dość kluczowe w tym wszystkim. E, nie pokonam go, chyba jestem, a, za wolna reakcja, właściwie już leci ZED, więc po prostu z farmy mida. Nie zwróciłem uwagi też, że, że Lee Sin w końcu coś pożytecznego robił, więc muszę odpuścić. Mam Kha'Zixa od dołu, mam Zeda, mam wszystkich. E, muszę uważać. Dobra. Hyp. Dobra, i uciekliśmy, jest git, fajnie, że tutaj Vayne nam dała taką możliwość, został tu ZED.
Nice. Jestem, jestem. Dobra. Oj, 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 oj. Iść! No właśnie. No i kłopoty, kurde, się wpakowałem. Ale mam dobro Wayne i tyle dobrego. Staniemy przy Wicendzie, pójdziemy tym małpim, że tak powiem, buildem. Po prostu złożymy tak, jak wszyscy składają, przetestujemy, czy działa to w każdej sytuacji. Może spróbujemy tutaj Kha'Zixa złapać? I tak naprawdę już go nie ma. E, Samirkę na midzie, znaczy Samirę. Serafinę na midzie. Może wyjaśnimy? Okej, nie wyjaśnimy. Szybko flashnęła. No i jest ZED, moi drodzy. Z powrotem jest ZED. Jest już dosyć silny, jest już zdecydowanie silny, więc uważałbym na niego. Z drugiej strony bardzo mam ochotę trochę przetestować limity na tego zawodnika. Dobra, iś! Dobra. Ciężka sprawa, niemniej jednak się udało dosyć sprawnie tutaj powalczyć. Mało H P mam. No właśnie ten Randuin Omen naprawdę by tutaj oddał. Ja nie wiem, czy by go szybciej nie zastosować w ogóle w... Kurde, no właśnie ten Garen jest dosyć problematyczny w tej całej sytuacji. No i niestety, jakby się udało dwa sztylety zebrać, byłoby lepiej. No i w takiej sytuacji myślę, że Wicent by oddał, bo on bardzo fajnie hit on efekty by nakładał naszą R-ką, więc te kręcenie się z R-ki na pewno zadałoby większe obrażenia, więc postawię tutaj na Wicenda, mimo że jeszcze raz zaznaczam, nie jest to top jeden wybór, ze względu, że mają full A D team, a ten botlane tak naprawdę robi niewiele. No więc klasycznie, trzeba dofarmić, moi drodzy, troszkę. Delikatne dofarmianie. I trzeba przejść się też na topa, nie wiem jak bardzo. Dobra, musiałem tutaj na cover przyjść, ale dzięki temu top lane pada na strzała. Najgorzej tutaj Drake'a rzeczywiście mamy i powinniśmy wokół niego zagrać. Nie wiem, co z tym... Dobra. Mamy tutaj już tibijską walkę. Dobra, mamy triple killa. I tyle. Chociaż? Będzie kwadra, dobrze. Kwadra dla widza. O kurwa. I Garen dla widza też. Żeby nie było za, za wesoło. I ciul, czterdzieści hit towerów. I'm so sorry. <laughs> Ja pitole. Piękna sprawa, piękne emocje. No i tak podsumowując, może w połowie odcinka, wydaje mi się, że ta kata ma rację bytu, tylko strasznie trzeba być skupionym na tym wszystkim, plus trzeba mieć trochę drużyny, żeby wokół niej pograć. Bo mam dwa przedmioty, w teorii trochę robię damage'a, w praktyce tego damage'a za wiele nie ma. Właściwie to jestem twardy. Trochę mi się przypomina mój stary build, kiedy grałem coś w tym stylu, tylko yy, z graspem i tam było tego leczenia trochę, trochę więcej. Ciężko mi powiedzieć, do dopracowania ten build na pewno. Ten build Działa dobrze w momencie, kiedy dominujemy, bo jeżeli nie dominujemy, ten bullet nie ma kiedy pokazać, że tak powiem, pazura, no bo jeżeli nie dominujemy, nie mamy przedmiotów i ta tankowność nam tak naprawdę nic nie daje, no bo kata musi robić obrażenia, musi robić rzeczy, jeżeli nie masz pieniędzy, nie masz minionów, nie masz killi, taka kata nie ma trochę sensu. Dobra, no jest trochę tych obrażeń, ale ta Nami ma dziewiąty poziom, tak? Yy, wywaliłem całe combo i tak naprawdę tyle. O kurde, no będzie. No jest. Trzynasty frag wpada na nasze konto. Ja już mogę Randuinomena złożyć. I o dziwo okazuje się, że ten build działa. Ostatnio grałem na streamie, działał tak sobie, teraz w sumie też tak sobie działa, natomiast no nie wiem, ja jeszcze jestem zwolennikiem full A P Katariny z Lichbane'em, w szczególności, że ten Lichbane jakiś tam buffy dostał, ale o tym sobie też pewnie nagramy jakiś materiał. Okej, wycofałem się delikatnie. No brakuje, brakuje trochę tego finiszu w tym buildzie. No ale nic, z racji, że nie mamy obrażeń, pójdziemy kupić sobie Randuinomena. To nie jest żadna odpowiedź, ale trzeba być bardziej tanki, no i dołożymy sobie botrka do tego wszystkiego. E, mamy dwieście A D, prawie dwieście armora, sto resista. E, na sam koniec Malmortiusa dołożymy. E, ewentualnie ostatnio testowałem Tytaniczną Hydrę, ale ta Tytaniczna Hydra też jakoś nie bardzo działa. Chociaż kiedyś wydawało mi się, że jest to jeden z fajniejszych wyborów, e, ale chyba meta się zmieniła, więc zostawiamy tak jak jest. Mimo że rzeczywiście Malmortius jest lepszym wyborem, chociaż w tym miejscu jeszcze bym się zastanowił nad jakimś Thornmailem, jakimś Sunfire'em być może, ciężko powiedzieć. No teraz jest trochę tych obrażeń, nawet Serafina to odczuwa, więc elegancko. Spoko, jeżeli jesteśmy w stanie potencjalnie przeone-shotować, e, jakieś tam supporta, pseudo A D carry, to jest na pewno nieźle. Myślę, że jak będzie Botrk i jeszcze jakiegoś Malmortiusa dołożyć, będzie miało to ręce i nogi. No zastanawiam się, czy tutaj będzie jakaś akcja na midzie, może spróbuję tutaj trochę... Aha, dobra, tu jest ward, no przecież. Co ja robię? Co tu się dzieje? Czemu ja jestem poza walką w ogóle? Dobra, zrobiłem kompletnie nic, więc może teraz to jest mój moment na zrobienie czegoś. Ty, Garenie, obrzydliwy. Dobra, i mamy triple killa. No nic, no strollowałem moją drużynę, no co, po, co mam powiedzieć? Iść! Dobra, ty, jesteśmy naprawdę mocno tankowni.
No nic mi nie robi. W ogóle ciekawą właśnie interakcję yy, zauważyłem albo wymyśliłem. Możemy podczas Erki skastować Randuin Omena. Niby oczywiste, w praktyce wydaje mi się, że nie każdy zwraca na to uwagę, więc myślę, że bardzo fajny tip. A my się cofniemy, moi drodzy, i spróbujemy się nie wyjebać od Zeda. I oddaliśmy siedemset bounty. No niestety, widziałem, że leci, widziałem, że leci, ale myślałem, że zdążę. No nic, kupujmy komponenty do naszego botka. No tutaj Janna niestety po fikołku, chociaż nie, i nasza Vayne się odpala i czy ta Vayne wykona rzeczy. Jest naprawdę niezła. No i Hydra, moi drodzy, tytaniczna Hydra na Vayne. Jezu, jak te ściany, te ściany ją lubią, naprawdę te ściany tak wspierają tą Vayne. Nieprawdopodobne to jest. Tam też po ulcie Zeda udało jej się na tyle wcisnąć go w ścianę. Nie wiem, czy to przypadkiem, czy ona jest tak dobra. A może pół na pół. Dobry zawodnik z nutą szczęścia. Dobra, zróbmy barona, moi drodzy. E, będzie bliżej do naszego boczka. Zobaczymy z boczkiem jakiś tam damage test na pewno trzeba zrobić. Zapominam o tej soczewce, moi drodzy. Merytorycznie dość przeciętnie, natomiast test myślę realnie zachowany, bez jakichś tam szaleństw, na przeciwnikach nie najgorszych, nie najlepszych. Typowe solo queue na poziomie, też nie powiedziałem, platyny jeden, więc wydaje mi się, że dość realny test, przynajmniej na takich realiach. Dobra, i zaslowałem. No ten Randuin naprawdę fajnie od... Ja pitole, no tyle, tyle stunów, tyle slowów, nie jestem w stanie się ruszyć za specjalnie. Czasem nie wiem, co z moją katą się dzieje. A koniec końców okazuje się, że naprawdę tutaj, no nie jestem przyzwyczajony też w graniu pod tanka. Kiedyś grałem więcej, już tak nie mogę przywyknąć do tego, że, że można takie rzeczy robić. Udało mi się zebrać. No ładnie, tutaj takie poddymianie typowe dla Katariny też jest bardzo wskazane na tym buildzie. Po prostu podgryzasz trochę, wskakujesz, odskakujesz, robisz unik. No i zamykasz mecz. Nie udało się boczka kupić. Build oceniam mocne siedem na dziesięć. Jest problem, jak gra się na adeków na midzie. Nie mam jeszcze rozwiązania. Być może Rush Botrk i buty plus Randuina. Oczywiście buty Ninja Tabi, tak mi się wydaje. No i jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz. Damage zrobiliśmy trzydzieści trzy koła, a ty widzę, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz Katarina Cox i będę wiedział, że ktoś obejrzał do samego końca. No i a my się widzimy w kolejnym odcinku. Siemano.